Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, wymaksujemy sobie nową postać, czyli oczywiście pułkownika Ruffsa. Nagrywam ten odcinek w ten sam dzień, co wczorajszy odcinek, lecz tam parę godzin później, moi drodzy. No i dzisiaj otworzymy sobie właśnie trochę tych skrzyneczek, które mamy jeszcze z poprzedniego sezonu. Zobaczymy, czy wyleci nam właśnie ten Star Power oraz gadżet. Mam w planach, aby otworzyć po prostu wszystko ze starego. Nie chcę otwierać nic nowego, bo jeżeli wyjdzie jakaś postać, na przykład w marcu, no to wtedy chciałbym tą postać wydropić, a niekoniecznie kupować ją za gemy. Oczywiście do tego czasu pewnie już będę miał wymaksowany ten nowy karnet, ale zobaczymy, może akurat wyleci ten gadżet oraz Star Power właśnie z tych starych skrzyneczek, po to je też zbierałem. Mam 1% na Star Power oraz 2% na gadżet, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oprócz tego, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Dobijmy tutaj tak z 3500 łapek oraz zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby nie przegapić żadnego odcinka oraz live'ika, oraz jeżeli coś kupujecie w sklepie z moim kodzikiem, czyli kodem PANDA, podsyłajcie mi to na mojego maila, a najlepiej to w sumie na relację na Instagramie, wtedy ja udostępniam waszą relację, bo jak oglądacie ten odcinek, to już się skończył konkurs na wygranie dodania do znajomych, a dokładniej 5 osób dodałem aż do znajomych. To się działo wczoraj na live'ie, znaczy jak ja to nagrywam, to jeszcze nie było tego live'a, no ale wiecie, o co chodzi. Więc dobra, myślę, że już nie będę przedłużał, przechodzimy sobie do otwierania skrzyneczek, mamy też tu jakąś mapkę. Okej, to pewnie będę też sobie grał później, więc lecimy i oczywiście potem przetestujemy. Dobra, no to tutaj mamy 1000 punktów, to te 1000 punktów na razie nie będziemy ruszać, otwieramy Megaboxa i niestety z Megaboxa nic nie ma, więc mamy 40 Big Boxów przed nami. Zobaczymy, co z tego wyleci. Pierwszy Big Box niestety nic, następny bonus, czyli 200 token doublerów, spoko, lecimy dalej. Przy okazji będę miał dużo monet na jakiegoś srebrnego skina na przykład. Okej, let's go dalej. Zobaczymy po jakimś czasie dropnę, czy to Star Power, czy gadżet tego pierwszy, nie? Zobaczymy, okej. Pozostałe przedmioty znów po 2 żetonów. To się przyda na wbijanie karnetu, więc jak najbardziej spoko, okej, 249. Powiem wam, że sporo tych podwajaczy dostałem jak na razie, bo otworzyłem, nie wiem, 7 teraz, to jest 8. No tak, 8 otworzyłem, 2 razy podwajacz, więc w sumie spoko. Niestety nic, 200 golda z każdej mniej więcej wylatuje. Sorki za mój głos, jak mam trochę inny, ale trochę mnie boli gardło. I mamy, moi drodzy, jedynkę świecącą. Możecie teraz zjechać sobie na dół na komentarze i napisać, czy będzie to gadżet, czy będzie to Star Power. Ja obstawiam, że będzie to... Kurczę, nie wiem, to może być i to, i to. Ale myślę, że będzie to chyba gadżet. Tak mi się wydaje, bo jest to większa szansa na gadżet. Więc zostawcie łapeczkę w górę, suba, kto jeszcze tego nie zrobił. O, wbijajcie też na Instagrama, podsyłać swoje nagrania. Nie czuję, kiedy rymuję i gadżet. No tak jak obstawiałem. Dobra, gadżet jest spoko akurat. O wiele bardziej mi się przyda gadżet moim zdaniem, bo już grałem na kilku Ruffsów, co mieli gadżet. I naprawdę spoko.
im to wychodziło. Szczerze mówiąc, otworzyliśmy chyba 10 i w 10 mi dropło, więc myślę, że no tak do 15 zejdziemy i będę miał Star Power, ale zaraz zobaczymy. Mam taką nadzieję, bo jak będę otwierał wszystkie, no to trochę lipa i żebym nie dropnął na koniec, to już będzie w ogóle niefajnie, bo będę miał tytuł wymaksowałem postać, a jej nie wymaksowałem. Ale nie, moi drodzy, mamy Star Power, bardzo ładnie. Nie mogę się tak drżeć, bo mnie będzie znowu bolało gardło. Ale dobra, mamy to Star Power wymaksowany pułkownik Ruffs w ten sam dzień, w który wyszedł. Oczywiście wy widzicie dzień po odcineczek, ale mamy tak. Zrzut zaopatrzenia obejmuje teraz bombę, która zadaje dodatkowe 1000 damage'a w chwili lądowania i umożliwia burzenie murów. A tutaj to są oczywiście te worki piasków, które się zakrywają. Zresztą jak widzieliście mój odcinek z testowania Ruffsa na wersji deweloperskiej, to pewnie już wiecie, jak to działa. No i myślę, że możemy sobie zagrać tutaj solo. Jak widzicie, już troszkę misji sobie zrobiłem, bo tam miałem na duo, coś pograłem, ale nic więcej na razie nie robiłem, więc lecimy, zobaczymy, przy okazji wbijemy 32 stopień karnetu, bo mamy też podwajacz żetonów i lecimy, moi drodzy. Zobaczymy, co się tutaj uda zrobić tym Ruffsem. Pierwszy raz jako wymaksowana postać, oprócz na wersji deweloperskiej oczywiście, bo na wersji też miałem wymaksowaną. Dobra. Generalnie spoko mi się gra Ruffsem, bardzo fajnie mi się gra Ruffsem, przyjemna postać, bardzo szybko można atakować, to też zauważyłem. Jeszcze nie zawsze trafiam, <laughs> no teraz to się nie popisałem za bardzo. Okej, ta Bibi będzie leżeć za chwilę, no ona już leży, okej, pięknie. Teraz szybko atakujemy sobie, dobra. Nie trafiłem tego, ale przynajmniej udało mi się pokonać Surge'a, bardzo dobrze, zbieramy sobie jeszcze tą ochronkę. Teraz muszę pamiętać, że też ta ochronka rozwala ściany, bo w sumie wcześniej nie rozwalała, a teraz rozwala. To jest taka jedyna większa różnica. No i te worki z piasków oczywiście. To też to jest duża różnica. Oj, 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 zginąłem, ale w tym samym momencie go też pokonałem, więc no tak średnio, plus 2, lecimy dalej, przy okazji wbijemy, no myślę, że tak z 330, moi drodzy, uda nam się wbić. Okej, tutaj mamy Edgara, to też jest spoko, że te strzały się odbijają od ścian. Okej, bardzo dobrze, no teraz już się popisałem trochę lepiej tym strzałem. Nie puszuję też jakoś bardzo. Jak widzicie, mam aktualnie 300, na pewno jak widzicie ten film, to już się zbliżam pewnie do 750 albo już wbiłem 750, bo tak jak mówię, nagrywam ten odcinek przed live'em, a codziennie są live'y, więc na live'ach, jak wiecie, dużo wbiję, więc ja bym obstawiał, że tak z 700 myślę, że będę miał już na live'ie, no ale zobaczymy, jak to będzie szło, moi drodzy. Oczywiście później będę grał trójki, bo aktualnie lecę sobie solo, czy tam duoski czasami z randomami pogrywałem, ale na trójkach na razie nie gram, bo moim zdaniem jest bez sensu grać na trójkach na takich niższych pucharkach. Na 500 plus już ok, Chociaż też na 500 plus to czasami różnie bywa. No ale tak od 700 no to już cały czas będę grał trójki, no bo to wtedy o wiele szybciej jest wbijane. Chyba że macie teama, na przykład macie dwóch znajomych, co mają mało pucharków, wy też macie mało pucharków, bo macie nową postać, no to wtedy się oczywiście opłaca te trójeczki, ale tak no to bez sensu moim zdaniem. Okej, czy mi się uda go pokonać? Trafiłem go raz. Drop leci, no niestety, okej, ładnie, mimo wszystko pokonany. Generalnie też zauważyłem, że czasami te osoby próbują to podnieść, nie wiem dlaczego, ale niektórym się wydaje, że oni mogą to podnosić tak jak soczek. Co by było oczywiście bez sensu, bo bardzo często rzuca się ulta na kogoś, a nie na przykład przed siebie, więc jeżeli byście rzucili w kogoś, no to on by miał darmowy soczek, dlatego nie wiem, dlaczego tak niektórzy myślą, ale widziałem, że ta Colette wcześniej chyba zebrała to, znaczy próbowała to zebrać, ale jej się nie udało, no bo się oczywiście nie da. Wygraliśmy gierkę bardzo ładnie, plus 10 pucharków, moi drodzy, spoko, 327, a spróbujmy dobić sobie tą 16 rangę na odcinku. Myślę, że jest taka możliwość, dwie giereczki jeszcze jakieś spoko powinniśmy, moi drodzy, ugrać. Też niedługo będzie odcinek, gdzie będę wbijał 25 rangę na właśnie tej postaci, czyli pułkowniku Ruffsie. Dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby tego nie przegapić. Zapraszam też na live'y, bo tak jak mówię, tam się sporo dzieje. Oj, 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 oj. No tutaj się niezbyt ciekawie dzieje. No niestety, zostałem pokonany. Kurczę, nie wiem, dlaczego taki fokus miałem od razu z dwóch stron. Ale minus 4, okej, czyli jeszcze dwie gry i powinienem mieć 16 rangę. No dobra, zobaczymy. Jeżeli będę miał wina teraz albo top 2, no to zagramy sobie jeszcze jedną. Jeżeli nie, no to skończymy sobie na tej giereczce, bo też nie chcę nie wiadomo jak długiego odcinka robić. Okej, tam jest Tick. Tick może być troszkę wkurzający. Nie trafiłem chłopa niestety. Czy teraz się uda? No niestety, nie da rady. Nie da rady chłopa tam trafić. Okej. Aha, ja jeszcze mam gadżet. Zapomniałem zawsze o tym gadżecie. Zapomniałem o tym gadżecie w sumie. W tamtej giereczce. Mogłem się uchronić gadżetem. No ale cóż, Mortis tam jest, okej. Mortis pewnie podjedzie tego Tika. Generalnie zauważyłem, że teraz auto-aim działa inaczej. Nie wiem, czy to jest od tej aktualizacji, ale jeżeli widzę jakiegoś przeciwnika i widzę skrzynkę, to on auto-aimuje mi przeciwnika, jak widzicie. Nie auto-aimuje mi skrzynki, mimo że skrzynka jest bliżej. Moim zdaniem spoko, bo często było, że jak biliście się z kimś blisko skrzynek, to auto-aim wam nawalał w skrzynkę zamiast przeciwnika. Okej, tu jest jakiś problem lekki, więc sobie walnijmy to, chociaż nie było to aż takie potrzebne. Dobra, oj, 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 oj. Ajajajajaj, szóste miejsce chyba, szóste miejsce, moi drodzy, niestety 0. No to solo nie jest takie super, no co ja mam powiedzieć, na solo aż tak ładnie mi nie idzie, lepiej mi wychodzi tutaj duo właśnie z randomami, ale chciałem przetestować sobie gadżecik oraz Star Power, więc oczywiście zrobiłem to w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, tak jak mówię, zostawcie łapeczkę w górę, 3500 łapek jakbyśmy dobili, to było bardzo fajnie. Zapraszam was na streamki, wbijajcie również na mój sklep, moi drodzy, pierwszy link w opisie. Jest aktualnie limitowany drop walentynkowy, więc Jeżeli go kupicie, będziecie mieli bluzę z taką pandą z serduszkiem, możecie sobie obczaić pierwszy link w opisie, tak jak to mówiłem, ponieważ do 15 lutego będą te rzeczy, a później już ich nie będzie na sklepie i nigdy nie wrócą, więc jeżeli chcecie mieć coś limitowanego, wbijajcie, pierwszy link w opisie. Zapraszam też na Instagrama, moi drodzy, tam są często konkursy, dużo relacji oraz podsyłajcie mi na mojego Instagrama filmiki, jak kupujecie coś z moim kodem. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!